Dzisiaj na warsztat bierzemy kolejne ćwiczenie na core, hollow, pozycja gimnastyczna wykorzystywana również w innych ćwiczeniach, na przykład w podciąganiu. Kładziemy się na plecy.
Jako pierwsze ćwiczenie podstawowe, nogi są ugięte 90 stopni w kolanach, łopatki odklejone, lędźwia wciśnięte w podłogę i ręce wyciągamy do przodu. Głowa patrzy w sufit, izometryczne napięcie, więc dużo, dużo oddechu. Kolejna progresja, nogi są wyprostowane, uda spięte, pośladki ściągnięte. Nadal pamiętamy dokładnie o tych samych rzeczach, co w pozycji numer 1 i hollow. Ręce to przedłużenie tułowia, a dokładnie ramię tam, gdzie ucho. Trzymaj i tyle, ile możesz, odkładasz nogi do dołu, by lędźwia były wciśnięte w podłogę. I kończysz. Relaks.